Klienci ponoszą, poniosą dodatkowe koszty związane z zapewnieniem im stuprocentowego bezpieczeństwa. A o to chodzi. Chodzi o to, żeby klienci mogli się czuć w pełni bezpiecznie, bez względu na to, czy przedsiębiorcy się powiedzie, czy nie powiedzie. To gwarantuje im ustawa zgodnie z dyrektywą, którą kraje członkowskie zobowiązane były wdrożyć. To wdrożenie w Polsce miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych. Okazało się, życie przyniosło nam doświadczenia i dowody, że przepisy, które wprowadziliśmy w Polsce, w niektórych przypadkach okazują się niewystarczające do zapewnienia pełnej, pełnego bezpieczeństwa finansowego dla klientów. Stąd proponowane zmiany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Ministerstwo Finansów. Szczegóły dotyczące wysokości składek wpłacanych do funduszu, Turystycznego Funduszu Gwarancyjnego nie zostały jeszcze określone. Jest mowa o kilku złotowych do kilkunastozłotowych kwot, w zależności od rodzaju imprezy, jaką klient rezerwuje. Dostrzeżono oczywiście różnice ryzyka, jakie występuje przy organizacji różnego rodzaju imprez turystycznych, czy to krajowych, czy z użyciem środków naziemnego transportu, czy z użyciem połączeń czarterowych. I w zależności od skali ryzyka, to wszystko można wyliczyć, będą zróżnicowane również składki ponoszone przez klientów i organizatorów na fundusz gwarancyjny. Wnioski płynące z analizy tych kilku przypadków upadłości biur podróży w roku dwa tysiące dwunastym dostarczyły dowodów, że w niektórych przypadkach gwarancje ubezpieczeniowe były za niskie. Analiza, o ile te gwarancje były za niskie, skłoniła Ministerstwo Finansów do zaproponowania kilkakrotnie wyższych stawek minimalnych gwarancji ubezpieczeniowych dotyczące głównie podmiotów rozpoczynających działalność. Jako że w większości przypadków upadłości minionego roku przypadki te dotyczyły przedsiębiorców rozpoczynających działalność lub z niedługim stażem, nowicjuszy w branży organizatorów turystyki, którym po prostu się nie powiodło. Okazało się, że dotychczas obowiązujące minimalne gwarancje ubezpieczeniowe są niewystarczające. Stąd propozycja Ministerstwa Finansów drastycznego ich podniesienia, co oczywiście ma zapewnić pełne bezpieczeństwo dla pieniędzy klientów.